Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Platforma Obywatelska, widząc zagrożenie swojego bytu politycznego w nadchodzących wyborach, zdaje sobie już sprawę, że samym PR-em nie da się utrzymać silnej pozycji. Polacy już zrozumieli, że Platforma Obywatelska nic nie zrobiła dla Polski, a jedynie jej szkodzi. Obietnice wyborcze okazały się obłudne i bez pokrycia. Kraj pogrąża się w lawinowo rosnącym długu. W projekcie proponowanym zakaz spotów reklamowych, wcześniej reklam billboardowych, chociaż ogromnymi billboardami reklamującymi Platformę Obywatelską okleiła całą Polskę. Do dzisiaj te spoty wszędzie wiszą. Ileż w tym obłudy i zakłamania. Pytanie, czy ten pomysł to podpowiedź PR-owców, czy lęk przed pokazaniem w spotach telewizyjnych w prostym przekazie wyborcom, że rządy Platformy Obywatelskiej w tej kadencji to stracony czas dla Polski, utracone nadzieje i niepowetowane straty. Czy też pozyskanie z niekontrolowanych źródeł dochodów, wręcz korupcjogennych. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi.